Cześć, witajcie, z tej strony Karina. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o regułach w Outlooku. Jest to fajny sposób, aby uporządkować nasze wiadomości w skrzynce odbiorczej. Pomoże nam to także rozróżnić te ważniejsze wiadomości od tych mniej istotnych. Jeśli jesteście ciekawi, jak zarządzać swoimi wiadomościami, to zapraszam na dzisiejszy odcinek.
Znajdujemy się w wersji webowej Outlooka i na początek zobaczymy, jak tutaj ustawiać reguły. Po pierwsze jednak zajmijmy się utworzeniem dodatkowych folderów, do których będziemy mogli później przenosić z automatu elementy ze skrzynki. Aby utworzyć podfolder naszej skrzynki odbiorczej, klikamy na nią prawym klawiszem myszy lub wybieramy tutaj trzy kropki po najechaniu na folder i wybieramy polecenie Utwórz nowy podfolder. Zapiszmy jego nazwę, niech będzie Alex. Klikamy Zapisz i zobaczcie, że w folderze Inbox znajduje się podfolder Alex.
Utwórzmy prostą regułę.
Mamy tutaj wiadomość od Alexa. Chciałabym, aby jego wiadomość trafiała od razu do folderu Alex. Sprawdźmy, jak to zrobić. Wybieramy interesującą nas wiadomość i klikamy na nią prawym klawiszem myszy. Tutaj mamy polecenie reguły i gdy się ono rozwinie, to wybieramy polecenie Utwórz regułę. Polecenie to jednak znajduje się także w innym miejscu. Klikam gdzieś poza, aby zamknąć listę. W zakładce Strona główna w polu Przenieś również znajduje się polecenie reguły i gdy je rozwiniemy, to klikamy na Utwórz regułę. Pojawiła się tabela, w której mamy komunikat, żeby zawsze przenosić wiadomości od użytkownika Alex Wilber do tego folderu.
Dlaczego od razu w komunikacie mamy Alexa? Ponieważ wcześniej wybraliśmy wiadomość od niego. Gdybyśmy wcześniej kliknęli wiadomość na przykład od Debry, to w komunikacie pojawiłaby się Debra.
Rozwijamy Wybierz folder. Na liście tutaj nie ma folderu, który utworzyliśmy, zatem możemy albo wpisać go po prostu w wyszukiwarce, albo wybrać polecenie Przenieś do innego folderu. I tu już pojawił się folder Alex, wybieramy go, klikamy OK. Reguła została utworzona, zaznaczamy opcję, aby Outlook uruchomił teraz tę regułę i klikamy OK. Zobaczcie, że wszystkie wiadomości od Alexa zniknęły z folderu głównego i gdy klikniemy na folder Alex, to tutaj znajdują się wszystkie wiadomości od Alexa.
Przejdźmy do utworzenia bardziej złożonej reguły.
Jesteśmy nadal w folderze Alex i poniżej mamy od niego wiadomość dotyczącą raportu rentowności. Alex wysyła mi te wiadomości regularnie i wolałabym mieć na nie oddzielny folder. Utwórzmy zatem podfolder, klikamy prawym klawiszem na Inbox, następnie utwórz nowy podfolder, wpiszmy nazwę raporty rentowno-, rentowności, klikamy zapisz. Folder został utworzony, zatem jeśli mamy wybraną wiadomość od Alexa dotyczącą raportu, to klikamy na nią prawym klawiszem myszy, następnie reguły, utwórz regułę i tym razem nie wybieramy od razu folderu, tylko klikamy więcej opcji.
Omówmy opcje do wyboru.
Pierwsze kryterium zostało wpisane z automatu, jest to nazwa reguły i mamy tutaj dla wszystkich wiadomości od Alex Wilber. Chcemy, aby to były wiadomości od Alexa, ale nie wszystkie, a jedynie te dotyczące raportu rentowności, zatem musimy dodać kolejny warunek. W punkcie drugim mamy właśnie tutaj od Alex Wilber i to jest ok, niech tak zostanie, ale musimy wybrać dodaj kolejny warunek. Rozwijamy oraz i zobaczcie, ile mamy tutaj opcji do wyboru. Nas interesuje opcja dotycząca tematu. Wybierzmy temat lub treść zawierają, a następnie obok wpiszmy raport rentowności. Wiem, że Alex zawsze nadaje taki temat tym wiadomościom. Kolejnym trzecim krokiem jest dodanie akcji. My chcemy takie wiadomości przenosić do innego folderu, więc wybieramy wybierz akcję, a następnie przenieś do. Następnie rozwijamy wybierz folder, przenieś do innego folderu i stąd wybieramy raporty rentowności. Poniżej zostawiamy polecenie zatrzymaj przetwarzanie dalszych reguł. Czasami możemy skon-, skonfigurować kilka reguł, które mogą być zastosowane do jednej wiadomości i nie chciałabym, aby te reguły miały jakiś wpływ na tę konkretną regułę. Następnie zaznaczamy uruchom regułę teraz, klikamy zapisz.
Zobaczmy, jak zadziałała reguła.
Alex wysłał nam nową wiadomość dotyczącą raportu rentowności. Zobaczcie, że tutaj przy folderze raporty rentowności znajduje się jedynka, co oznacza, że mamy tam wiadomość. Przechodzimy do folderu i faktycznie mamy tu wiadomość od Alexa, która dotyczy raportu rentowności. Zatem reguła zadziałała prawidłowo. Zamiast wiadomość trafić do folderu Alex, wpadła nam do folderu rentowności.
Przejdźmy teraz do aplikacji klasycznej i zobaczmy, jak w niej tworzyć reguły.
Dostaliśmy wiadomość od Alexa odnośnie spotkania z klientem. W wiadomości jest także dodana Debra w D W. Klikamy na wiadomość prawym klawiszem myszy i wybieramy reguły, utwórz regułę. Pojawiła nam się tabela. Zaznaczamy opcję, że wiadomość ma być od Alexa. Następnie tematu nie będziemy zaznaczać, bo tematy wiadomości mogą być różne. Zaznaczamy także odtwórz wybrany dźwięk. Oczywiście dźwięk ten można zmienić. I dodatkowo zaznaczmy przenieś element do folderu Alex i Debra, a następnie wybierzmy opcję zaawansowane.
Reguły można dostosowywać w niemal nieograniczony sposób. Mamy szereg opcji, które można ustawić dla każdego typu reguły. Zobaczmy, jakie mamy możliwości.
W pierwszym polu mamy zaznaczone warunki tylko na tym komputerze i wiadomość musi być od Alexa. Zaznaczmy jeszcze, że wiadomość ma być z naszym imieniem w polu do lub D W. Klikamy dalej. Trzy pierwsze opcje już wcześniej zaznaczaliśmy. Zaniechamy dalszych reguł, odtworzymy dźwięk i wiadomość ma być przeniesiona do folderu Alex i Debra. Tutaj nie mamy wpisanego folderu, ale poniżej znajduje się opis reguły i mamy tu zawarte wszystkie warunki, w tym również widzimy, jaki został wybrany folder. Klikamy dalej. W trzecim kroku możemy wybrać jakieś wyjątki. Zjedźmy nieco niżej i wybierzmy, chyba że ma załącznik. Czyli jeśli wiadomość ma jakiś załącznik, to nie chcę mieć jej w folderze Alex i Debra. Klikamy dalej. Wpiszmy nazwę reguły Alex i Debra. W kroku drugim zaznaczmy tę pierwszą opcję, aby uruchomić regułę już dla wiadomości, którą dostaliśmy. Na koniec możemy sprawdzić dokładny opis reguły. Jeśli wszystko się zgadza, to klikamy Zakończ i nastąpiło uruchamianie reguły.
Wyskoczył nam komunikat, że reguła będzie działać tylko wtedy, gdy pocztę będziemy sprawdzać tylko w programie Outlook. Klikamy OK i zobaczcie, że w głównym folderze nie ma wiadomości od Alexa, została ona przeniesiona do folderu Alex i Debra.
Przejdźmy z powrotem do wersji webowej i zobaczmy, jak zarządzać regułami.
W polu Strona główna rozwijamy polecenie reguły, a następnie Zarządzaj regułami. Zobaczcie, że znajdują się tutaj dwie wcześniej utworzone reguły dotyczące wiadomości od Alexa oraz raportów rentowności. Z tego miejsca możemy wyedytować reguły bądź jakąś regułę po prostu usunąć. I reguły skrzynki odbiorczej są stosowane do wiadomości przychodzących zgodnie z kolejnością, w jakiej znajdują się one na liście. Możemy zatem zmieniać ich kolejność tymi strzałkami.
Zobaczmy, jak ręcznie aktywować i wyłączać reguły.
Przy każdej regule mamy opcję odznaczenia jej. Gdy odznaczymy pierwszą regułę, to nie będzie ona już aktywna, nie jest usunięta, ale nie będzie działać. Oznacza to, że na przykład możemy ją później ponownie aktywować. Jeśli chcielibyśmy całkowicie ją usunąć, to musimy kliknąć tutaj na kosz usuń regułę. Aktywujmy ją z powrotem, wystarczy ponownie kliknąć obok niej zaznaczenie.
W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Mam nadzieję, że pomógł on Wam uporządkować Wasze skrzynki odbiorcze. Tymczasem dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, abyście byli na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Cześć!